Tak wysłałem ci S M S, ale to nie był do ciebie. Chciałem ci powiedzieć, że się nie zastanawiał, o co tam chodzi, bo to drugi, drugi był Cezary i, i pomyliłem się. Dobra, dzięki.
To, to, to jest ból, kur.
No, uderz. Teraz! Jest prawe!
Z prawej! Pierwszej zamiast zajebać, to, to obojętnie jaki bramka jest sprawa. Wewnętrzną częścią stopy i dziękuję. Nawet kulawy kurwa by trafił, nie?
Daj mu, daj mu!
Jeszcze by się zgodził.
No! Nie! Nie!
Trzymają tego, no.
No.
No! No! Wystarczy wyprzedzić i dziady stare to wiesz.
Piękna piłka. Jest! Ale weszło, no nie!
Bolek.
Kurwa, no nie!
Havertz.
Haber, kurwa!
Haber strzelił?
Ale więcej była Fetera bramka, nie? Z powrotem go.
Ale zejdź mu do grania już.
Daj, daj, daj!
Na sędziego czeka.
Piękna piła. No! Yeah! No! Ale zmianę zrobił, co?